Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Polówka. Sprawdzenie przed powrotem do domu i wymiana oleju. Ty, kierownica po drugiej stronie. No tak, to jest Anglik. Właścicielka wraca nim z wakacji do swojego kraju, w którym mieszka. Kierownica po prawej stronie. Już kilka razy miałem możliwość poruszania się e, autem z kierownicą po prawej stronie. Czy jest lepiej niż po lewej? No dla mnie jest dziwnie, ponieważ no, jesteśmy przyzwyczajeni do kierownicy. O, widzicie, nawet lewarek chciałem tutaj szukać. No, lewarek prawą ręką. Znaczy lewą ręką teraz tutaj trzeba przerzucać. My przerzucamy prawą. Za chwilkę podniesiemy polówkę. Zobaczymy, zobaczymy, czy tylko faktycznie filtry oleje, czy jeszcze coś tutaj wyjdzie. Czasu mamy mało, ponieważ wyjazd jest w niedzielę, a jest piątek. Także też tutaj ktoś e, dosyć późno się dosyć późno się zorientował o wyjeździe. Dobra, podjeżdżamy. Za chwilkę nam się zwolni stanowisko na warsztacie, wjedziemy i sprawdzimy, czy wszystko jest ok, czy jednak są jakieś niedomagania. E, tu mamy przyjane. Przebieg jest nieduży, sto trzydzieści trzy tysiące. Podobno kupili auto od znajomego, więc e, było wszystko robione na bieżąco. No mówiła właścicielka, że już dziesięć tysięcy kilometrów zrobiła, teraz przyjechała do Polski. Tu w Polsce trochę pojeździła i że nie było żadnych problemów. Czekajcie, sobie muszę rękę zmienić do... O, pyk. Także jakie jest wasze zdanie na temat aut, które mają kierownicę po prawej stronie? Czy jest to lepsze rozwiązanie, czy gorsze? Czy w każdym kraju powinno być znormalizowane i kierownica powinna być po lewej, po prawej, a może po środku? Angielskie polo na podnośniku. Sprawdzamy. Amorek suchy, sprężyna, sprężyna cała. Drugi tłumnik jak nowy. Druga sprężyna cała. Drugi amorek suchy. Przewody tu ładne. Wiecie, a tu mamy bębny. To nic nie zobaczymy bez demontażu.
Tutaj wydeszek piękny, tutaj coś nam przykapca na łączeniu. Tutaj ktoś plecioneczkę chyba z całym początkiem wydechu wymieniał, jak nówka. Wycieków brak, chyba że oleju by nie było. Tutaj w zawieszeniu wszystko wygląda dobrze. Luzów nie czuć. Natomiast tutaj widzimy, że ktoś założył nowe klocki na takie podjechane tarcze. Widzicie, to jest słabe światło, może z drugiej strony będzie widać. A tutaj zobaczymy przy okazji, sprężyna jest cała, a morek jest suchy. O, widzicie? Jaka tarcza? A klocuszek nówka. O, całe. Tutaj amorek suchy, sprężyna cała. Także tylko zrobimy serwis olejowy. Pani ma sobie do Anglii, czy tam do gdzieś tam wrócić do swojego kraju. I, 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 i zapytać się jeszcze o rozrząd, czy był wymieniany, czy nie był. I takie tam inne rzeczy odnośnie eksploatacji. Ale to jak na auto stamtąd, stan blacharski w stanie idealnym. Bardzo mało korozji. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam.